Dzień dobry. <clears throat> Nazywam się Jakub Mrosek i chodzę do szkoły gastronomiczno-hotelarskiej w Bytomiu. Chodzę do drugiej klasy na kierunku technik żywienia i usług gastronomicznych. Mam 17 lat i moim hobby jest gotowanie, ale nie tak często, jak się wydaje. Czasem sobie lubię pogotować oczywiście w wolnym czasie, a głównie chciałbym też w dalszym ciągu to rozwijać i chciałbym się o to starać oczywiście. A najprościej mówiąc, nasza szkoła po prostu organizuje różne loty, czy to na Maltę, czy to na Cypr, czy to nawet do Aten. I chciałbym tutaj w tym filmiku uwzględnić, dlaczego chciałbym polecieć akurat na Cypr. Na pewno to dlatego, żeby zwiększyć swoje umiejętności w gotowaniu, by polepszyć komunikację z ludźmi obcymi, nie tylko z Polakami, ale oczywiście też z obcokrajowcami, rozszerzyć swój zakres komunikacji w języku angielskim. Oczywiście mój angielski w stopniu komunikowania się podstawowym jest, oczywiście. I na pewno też dlatego, by też zwiedzić. Bo to nie tylko, żeby jechać na ten staż zawodowy, ale też, żeby się dobrze bawić. I oczywiście chciałem tam bardzo polecieć, ze względu na to, że nigdzie też nie jechałem nigdy w życiu, ani nie leciałem poza Polską czy Niemcami. Raz w życiu byłem w Niemczech, a tak to chciałbym w końcu gdzieś indziej polecieć. I bardzo bym o to prosił i bardzo szczerze dziękuję, że mogłem taką szansę dostać i oczywiście jej nie zmarnuję i wykorzystam. Ja dziękuję i pozdrawiam.